Po to jedzie się dalej od swojego domu, żeby zdjąć ze swoich ramion jakikolwiek ciężar, który na nich się znalazł. Nie po to, żeby dokładać na swoje ramiona jakiekolwiek ciężary, tylko żeby je zdejmować, by poczuć w sobie lekkość, spokój, mieć uśmiech i móc się radować z obecności ludzi, którzy kochają to samo, co ty kochasz. Myśli prowadzące dalej, a nie bliżej. Uczucia pomagające żyć, a nie te prowadzące do umierania. Po to się jedzie dalej od swojego domu, żeby siebie przekonać, że ma się wewnątrz siebie talent uśmiechania się do życia, do ziemi, teraźniejszości i przyszłości, do nieba także. Po to prowadzi się rozmowy, by zrozumieć, a nie uznać, że tym bardziej się niczego nie wie. I po to się mówi o sercach otwartych, by były otwarte, a nie pozamykane. Należy, po co się tu przyjechało, wiedzieć. I trzeba sobie obiecać, że z miejsca, w którym znalazł się człowiek, bierze się wszystko, każdy element, który jest w stanie ulepić dla ciebie szczęśliwość, bezpieczeństwo, wspierać szeroko rozumiane twoje zdrowie. Po to się patrzy w błękit nieba, by całością siebie poczuć tych, którzy z tamtej przestrzeni mają dla ciebie dobre słowa, by ich usłyszeć, by dać sobie szansę na uzyskanie czegoś więcej, niż by się wydawało, że człowiek jest w stanie mieć, czuć, rozumieć, potrafić, dokonać. Po to patrzy się w piękno wody, w ten daleki jej horyzont, by poczuć potęgę, siłę ja swojego, by poczuć swoją więź ze wszystkim, co tu, wszędzie było, zasługujące na szacunek, bo się starali ludzie coś pozostawić po sobie, by inni mieli od nich łatwiej. I po to się oczy zamyka, choć widoki są piękne, ale zamyka się oczy, by w sobie zobaczyć to wyjątkowe i poczuć to wyjątkowe, bezcenne. Dzięki tej bezcenności Gdy się otwiera już te oczy, widzieć ten świat jeszcze piękniejszym, niż go się widziało do tej pory. Mowa jest o przemianie, o wzrastaniu potencjału wewnętrznego, o odwadze człowieka myślenia nie banałem, angażowania swojego myślenia w sprawy bardzo ważne. Mówi się o uczuć, niebywałej potędze, o tej sile, która się kojarzy ludziom z sercem otwartym. Wszyscy mówią, otwieramy swoje serce. A co to znaczy tak naprawdę? Na czym ta otwartość polega? Poczuć głęboko w sobie, nawet gdy jest się w ludzi tłumie, poczuć i wiedzieć, że w tobie, człowieku, jest niebywała nie tylko życia, również istnienia poezja. Tak potężna, że nigdy poezją być nie przestanie. I tak potrzebna, że nigdy nie przestaną jej wyszukiwać, szukać, odnajdywać w sobie. Skupcie się, kochani, wykonajcie to zadanie zbudowania potężnej ja swojego istoty na bazie wszystkiego, co możecie przeżyć tutaj. Zróbcie to. Porozmawiajcie z tą przestrzenią, która tu wam dom swój zaoferowała. I z tym niebem, i z tą ziemią. Porozmawiajcie, myśląc, odczuwając, by zrozumieć, by poczuć. Wewnątrz siebie zbudować to, czego nie zniszczy podmuch życia. Nie pozwalajcie na to sobie. Nie można pozwalać na życia poturbowanie przez życia zdarzenia. Zbudujcie siebie, człowieka, który w pozytywności diamentem życia się staje, a jednocześnie wie, czego chce, co chce zrealizować, wie, czego oczekuje od swojej przyszłości. Zróbcie to. Po to, żeście tu przyjechali. Nie po to, żeby zjeść śniadanie, obiad i kolację. Przyjechaliście po własną każdego prawdę i rację. Każdy przyjechał po budowanie siły wspólnymi siłami i wspieranie tych racji ponad tymi tu odbywającymi się na przykład zabawami. Zróbcie to. Zrób to dla siebie, dla ciągu dalszego, dla życia, by ono nie było w szeroko rozumianej biedzie. Bądźcie młodzi, silni, zdrowi, dający sobie radę z negatywnościami świata tego.
Połączcie to, co jest błękitem i ziemi kolorytem. Połączcie siebie z tym wszystkim. Będziemy gratulować każdemu, kto odjeżdżając z tego miejsca, sam sobie powie w głębi ja swojego: mam siłę, wiem, nie boję się, nie przegram żadnej w życiu swojej sprawy. A potem dopowie: ja już rozumiem, co to znaczy mieć w sobie potrzebne, niezbędne wszystko.